Hej, hej, nowy telefon, stary rok, jest grudzień, 22 grudnia, 23 właściwie grudnia 22 roku. Chyba ostatni raz nagrywam coś pod koniec września, także dużo rzeczy się już zmieniło. No jak widać, nie ma już na przykład liści. Nie ma też śniegu, który przez kilka, chyba z tydzień, może półtorej poleżał. Ale tak czy siak chciałbym nakręcić takie podsumowanie krótkie, co teraz robię i co jest jeszcze jakby na grządkach. No więc zobaczmy. Tak, więc ta tutaj konstrukcja <laughs> obronna jest przeciwko sarnom, które lubią jarmuż i lubią brokuły, które mają zakwitnąć na wiosnę i dać brokułki małe, fioletowe w gałązkach. To już się powtarza w drugim roku. Ja oczywiście pod koniec, no, na przełomie listopada i grudnia niestety nie mam za dużo czasu, żeby odwiedzać działkę, ale mimo że podgryzały część, to tutaj widzę, że jeszcze stożki wzrostu są nienaruszone, w związku z czym robię im takie małe prezenciki w postaci róży, w postaci jakiś tam dziadek <laughs> wystrugał puszki po piwie. No nie wiem, no jakby tak naprawdę wydaje mi się, że najlepiej, jeżeli by to miało jakąś siatkę taką na górze, ale zobaczymy. Jak się nie uda w tym roku, to może się jeszcze w następnym uda. Tutaj są jeszcze musztardowce. One były pod śniegiem, dlatego wyglądają tutaj na troszkę zmrożone, ale niektóre z nich może jeszcze odżyją. To zobaczymy. Jakby nie no hard feelings, one miały być tak naprawdę na późną jesień, na zieleninę. Tutaj też są. No i zostało jeszcze trochę marchewki, które nie zdążyłem wykopać przed mrozami. One są ogólnie, te w ogóle nie były przebierane, w sensie nie były przerywane i są dosyć małe, bo rosły gęsto, ale chyba biorąc pod uwagę, że są tutaj dalej twarde, nic się im nie stało, więc jeszcze je zostawię w ziemi. No tutaj były marchewki też. Tutaj większość jest już jakby po zbiorach. No tutaj jest jeszcze taka rzepa zielona, która też tak naprawdę jest jeszcze jak najbardziej może sobie tutaj czekać. Już nie rośnie, ale też nic się z nią nie dzieje. Natomiast tutaj były rzodkiewki. One zmarzły i teraz odbijają, więc pewnie będą kwitły na wiosnę. Tu jeszcze była kolendra, widzę, że ona z kolei no też, no nie było dużych mrozów, tam minus 10 pewnie, ale na szczęście już był wtedy śnieg, więc to zawsze stanowi jakąś ochronę dla roślin.
Przed wymarzaniem. No i jarmuże jeszcze też. Natomiast mamy więcej rzeczy w środku w szklarni czy w foliaku. One są już na wiosnę. I teraz tak, to są te groszki eksperymentalne. No one, czy mają sucho? Nie, nie mają sucho. Tutaj chyba podsiąka od spodu. Ale one jakby no zmarzły, są słabo wyglądają. Myślę, że może odbiją. To był taki eksperyment, więc im się nie przejmujemy, bo kilka razy pędy z nich wziąłem jeszcze zimą. Nie były takie smaczne na pewno jak te wiosenne. Tutaj jest Green Mustard, Green Waves chyba. Tutaj widzicie jeszcze papryki niezebrane, one już się nie będą do niczego nadawać, bo są przemarznięte. Obok jest klajtonia. Klajtonia się bardzo dobrze ma, jak widać. Myślę, że im dłuższy będzie dzień, tym będzie... Teraz jednak jest tuż przed Wigilią, więc zaraz jest bardzo krótki dzień. Tutaj popatrzę jeszcze, czy też nie trzeba podlewać. To jest rukola. No nie wygląda jakoś jeszcze żywotnie, ale... O, a tutaj jest ta klajtonia, która już się rozrasta na boki. Tak powinna de facto rosnąć. Wydaje mi się, że tam była troszkę za gęsto posiana. I tutaj jeszcze szpinak zimowy. Różne odmiany. Tutaj ta koniczyna, którą wsadzałem. Trochę się zaczynam obawiać, czy ona nie będzie schronieniem dla jakichś różnych pasożytów, bo widać, że ma podgryzane liście. No ale zobaczymy. No. Tu jest chyba jeszcze jakiś pak choi, który cały czas sobie tutaj walczy. No nie wiem, może na wiosnę będzie. Tutaj też musztardowce, ale one z kolei były chyba wyjedzone przez coś. Kolendra znacznie ładniejsza i też szpinaczki. Tutaj spokojnie mogłoby jeszcze rosnąć jakaś sałata mrozoodporna. No ale nie rośnie. Pod granicą foliaka są posadzone czosnki. One były sadzone dosyć późno, bo w połowie listopada chyba. Tak samo jak i tutaj. Tutaj już jest świeża warstwa kompostu też wysypana. Właśnie tutaj po bokach i pod spodem, pod tymi miejscami, gdzie są nowe sadzonki truskawek, które też były sadzone pewnie gdzieś w początku września były pobierane jakby te sadzonki z korzeni przybyszowych i później były w doniczce przez jakieś półtorej miesiąca i później były wsadzane już ładnie ukorzenione tutaj. No i czosnki, te, które wybijają, to są te, których pewnie nie znalazłem, nie wyciągnąłem z ziemi. Tutaj dobrze by było te wszystkie takie już podpleśniałe liście z truskawek usunąć i to może zrobię w przyszłym tygodniu. Teraz jest dosyć mokro.
Czy coś jeszcze tutaj jest ciekawego? No, możemy jeszcze zobaczyć kompost. Ja chciałem przerzucić go przed mrozami. To jest kompost, który był chyba jakoś w listopadzie, bo we wrześniu skończony. W sensie sypanie go, on już jest spod folii. Tu widzicie, jakieś zwierzątka sobie żyły w tunelach. Mam nadzieję, że ich już tam nie ma. Jest on trochę mokry, ale nie jest już zmarznięty, poza tutaj jakimiś drobnymi rzeczami. Także będę go przerzucał tutaj w mniejszą przestrzeń. Na spód daję patyki, żeby tam było dojście powietrza też. A tu z kolei jest kompost, który chyba z 3 miesiące usypywaliśmy. Tu głównie takie właśnie resztki kuchenne z bistro. Jego przykryję też folią, żeby nie mógł za bardzo. No i to jest około metra wysokości. On mógłby być jeszcze wyższy, ale już się rozchodzi na boki. To nie jest <laughs> dobra komora. Także teraz będę przerzucał kompost. W tym roku udało się więcej niż w zeszłym, co zawsze jest plusem. Oczywiście czasu nie starczyło na wszystko, ale myślę, że w przyszłym roku znowu, po tym jak pierwszy raz się udały marchewki, dosyć dobrze się udały też boby, groszki, będziemy sadzić więcej, siać rzeczy, które nam się udało, trochę mniej tych, które się nie udało. Chyba już nie będziemy powiększać grządek. Zobaczymy. No i na pewno coraz lepszy kompost, z tego jestem bardzo zadowolony. Też mam trochę kompostu miejskiego, więc mieszam go z tym swoim. Być może się uda, żebyśmy nie kupili już w końcu żadnej ziemi kompostowej. Także tyle. Spokojnych świąt i do zobaczenia w 2023 roku. Piąteczka.